No hej, z tej strony lektor snu. Wybiła już pierwsza trzydzieści jeden, a to oznacza, że czas na odcinek numer trzy. Dzisiaj też jest lista, a na liście mam pomarańcze, wrzątek, a na koniec basen i saunę. No dobra, to zacznę od pomarańczy, w końcu numer jeden. A pomarańcze są tutaj całkiem niezwykłe. Takie naprawdę, jakich nie jadłem nigdy wcześniej. No, wiadomo jak to jest w Polsce. Um, no, pomarańcze jak pomarańcze. E, są, są deserowe, są, są, są też mandarynki. No, pra-, prawdę mówiąc, mandarynki to nie do końca to samo, ale zazwyczaj ciężko trafić w takiej Biedronce, na przykład w moim ulubionym sklepie przy miasteczku studenckim, e, przy A G H. No, ciężko trafić na pomarańcze, które nie są super twarde, a jednocześnie nie są za miękkie. Po prostu pomarańcze, e, idealnie pośrodku między twardością zbyt twardą i zbyt miękką są zupełnie nieosiągalne. A jeśli są, to są bardzo drogie i jest to naprawdę unikat, prawdziwy rarytas. Kilka razy w moim życiu em, trafiły się naprawdę idealne pomarańcze i to było naprawdę wyjątkowe wydarzenie. Ale tutaj, tutaj jest zupełnie inaczej i to jest ogromne zaskoczenie. Mm. Być może już wspomniałem, odpowiednikiem Biedronki w Finlandii jest Alepa. Alepa oznacza tanio. Em, I no, naprzeciw wejścia, pierwsza rzecz po prawej stronie od wejścia w zasadzie to stoisko z bananami. Banany są po siedemdziesiąt dziewięć centów za kilo, jeśli dobrze pamiętam. Bardzo dobra cena. Oczywiście za każdym razem ląduje w moim koszyku. A tuż obok bananów są właśnie te moje ulubione pomarańcze. I przez pierwsze kilka wyjść do tego sklepu powstrzymywałem się od ich kupienia. Po prostu cena skutecznie mnie powstrzymywała, bo, bo wynosi ponad dwa euro za kilo. Chyba nawet prawie trzy euro za kilo. A no, Będąc z Polski i wiedząc o tym, ile kosztuje pomarańcza w Polsce, to no myślałem, że, że nie ma, nie ma, nie ma sensu wydawać tyle pieniędzy za pięć pomarańczy, które pewnie i tak będą albo za twarde, albo za miękkie, po prostu niedobre. No, jak, jak to w ogóle możliwe, żeby te pomarańcze mogłyby się okazać sukcesem? Przecież są bardzo daleko od tej Hiszpanii, do tego jeszcze no, jest zimno, jest środek zimy, ale nadszedł ten dzień, kiedy w końcu się skusiłem, wziąłem opakowanie pięciu bardzo ładnych pomarańczy i zadowolony wróciłem do domu. Okazało się, że to były jedne z najlepszych, jeśli nie najlepsze pomarańcze, jakie jadłem w swoim życiu. Były idealnie soczyste, wcale nie były za twarde, były w sam raz tak miękkie jak trzeba. Bardzo łatwo było je obrać i najlepsze jest to, że ten taki, to białe coś, co otacza pomarańcze, wcale na nie nie zostawało, a nawet jak zostało, to no było zupełnie znośne. <laughs> Zupełnie jak nie te pomarańcze, które znam. <laughs> I tak, no w zasadzie to jest ta historia, ta połowa historii o pomarańczach, bo jest jeszcze druga część. W części drugiej, no tak jak to lubię, kupiłem sobie pomarańcze po raz chyba trzeci lub czwarty, wiedziałem, jakie są dobre i miałem na nie ogromną ochotę, ale przez cały dzień nie było czasu zjeść tych pomarańczy, a wieczorem, wieczorem okazało się, że jest impreza. Impreza zupełnie niespodziewana, a skoro niespodziewana, to oczywiście nie byłem na nią przygotowany. Była tylko wódka. Wódka, którą też kupiłem przy okazji wycieczki do Tallina, bo tutaj w Finlandii alkohol jest bardzo drogi. Nie tylko piwo, ale też te alkohole wysokoprocentowe, więc częstą praktyką jest kupowanie alkoholu w Tallinie, w stolicy Estonii. Są nawet specjalne alkoholowe rejsy właśnie tam do Estonii, gdzie nawet na statku alkohol jest już znacznie tańszy niż w fińskim sklepie z wysokimi procentami. I tak samo zrobiłem ja i wróciłem z litrową wódką z Tallina. E, więc wziąłem właśnie tamtą wódkę. E, no i co? No wziąłem też te pomarańcze. Pomyślałem, że będą drinki, no bo w końcu czemu nie?
Przyszedłem na imprezę, zupełnie zapomniałem o moich pomarańczach, leżały w worku, a worek leżał na ziemi. Impreza, impreza była naprawdę konkretna. Oczywiście cała wódka poszła, <laughs> potem poszła druga wódka, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że wróciłem do domu bez pomarańczy. I rano, rano naprawdę bardzo chciałem zjeść te pomarańcze. Naprawdę bardzo mi ich brakowało. Miałem ochotę na soczystą pomarańczę. No, myślałem, że byłby to świetny lek na tego kaca mordercę, który spotkał mnie następnego dnia po imprezie. Ale niestety pomarańcze zostały u kumpla, a ja byłem przykuty do łóżka i no nie było opcji wybrać się po moje pomarańcze. I wtedy wydaje mi się, że zrobiłem bardzo dobry uczynek. Napisałem do kumpla: wiesz co, chyba zostawiłem u ciebie worek, a w tym worku są naprawdę wspaniałe pomarańcze. No, przypuszczam, że sam masz kaca, więc po prostu korzystaj. I kumpel skorzystał, tak, oczywiście, że tak, jak mógłby to zrobić inaczej. A że on sam jest z Łotwy i myślę, że tak samo jak ja, no, nie miał do tej pory dostępu do pomarańczy tak dobrych jak te właśnie pomarańcze, to następnego dnia, kiedy się spotkaliśmy na wspólnej nauce, to no, chłopak był zachwycony. Pierwsze pytanie, skąd masz takie pomarańcze? I no, pomarańcze były pod nami, bo byliśmy w tamtym czasie właśnie w stołówce nad, w stołówce nad sklepem, nad Alepą, więc powiedziałem tylko, że no, wziąłem je z dołu po prostu. Tak, i myślę, że od tamtej pory kumpel też codziennie, czy co parę dni zaopatruje się w naprawdę najlepsze pomarańcze. A to jest ważne, bo on sam powiedział, że to były najlepsze pomarańcze, jakie jadł w życiu. A ostatnia rzecz na ten temat, bo to nie są takie zwykłe pomarańcze. One są czerwone. Podobno czerwone pomarańcze są jakąś odmianą sycylijską, ale na ten temat wiem naprawdę niewiele, więc przejdę dalej. A dalszy temat to miał być wrzątek. I skąd w ogóle wrzątek? No wiadomo, że wrzątek może być do ryżu, może być do herbaty, Ja akurat nad, no zazwyczaj używam wrzątek do ryżu, bo, no bo tak, tak to po prostu działa. Ale mam współlokatora i e, jak być może to już e, wynika, czy zdążyło wyniknąć z moich opowieści, e, to moje grono ludzi wokół mnie jest bardzo e, wielonarodowościowe i tak samo a chłopak, który mieszka ze mną w mieszkaniu, a w zasadzie jeden z trzech e, mieszkańców, bła, czterech mieszkańców tego mieszkania jest właśnie z Chin. E, ogółem tutaj w Finlandii jest bardzo dużo studentów z Chin. Mm, ale ten konkretny gość mieszka właśnie ze mną i ostatnio um, spotkaliśmy się w kuchni. Jakiś taki w miarę całkiem niekomfortowy small talk. <laughs> No, jakoś daliśmy radę, pogadaliśmy o tym, kto jest skąd, dlaczego, jakie są motywacje do tego, by znaleźć się w tej Finlandii, ale w końcu zagrzał się wrzątek. Czajnik po prostu skończył swoją pracę i nadszedł ten moment, żeby powiedzieć: twoja woda jest gorąca. I to był ten idealny moment, żeby zakończyć dyskusję, ale pojawił się nowy temat. Po co ci w ogóle ten wrzątek? <laughs> Okazało się, że mój kumpel z Chin pije tę gorącą wodę. To nie jest tak, że on chciał sobie zrobić ryż albo makaron, czy chociażby zupkę chińską. No, nie ma tutaj wifona. Są alternatywy, ale no wiadomo, to nie to samo. W każdym razie <laughs> w każdym razie on zagrzał tę wodę, bo woli pić wodę ciepłą. Naprawdę. I teraz dlaczego? Bo to jest, to jest całkiem zaskakujące. Okazało się, że w Chinach woda z kranu, ta zwy-, zupełnie zwyczajna woda z kranu jest tak złej jakości, że jest niezdolna do picia. Dlatego e, bardzo popularną praktyką jest przygotowywanie tej wody. No tak się po prostu robi i nikomu oczywiście się nie chce czekać na to, aż woda sama się ochłodzi i ludzie piją tę wodę gorącą. Być może nie wrzątek, ale no pewnie wcale nie tak daleko od wrzenia. I właśnie to jest powodem, dla którego mój kumpel z Chin Po prostu tutaj w Finlandii, gdzie woda jest jak najbardziej zdatna do picia prosto z kranu, to tę właśnie wodę sam e, popijam, opowiadając wam tutaj swoje historie. On woli ją zagrzać, bo woli, jak jest ciepła. Dobra, czas na ostatni temat z mojej listy, czyli basen i sauna. Ale tak naprawdę chodzi o seksualność i nagość i podejście Finów do tych dwóch spraw i to, jak bardzo duży mają z nim komfort. A komfort jest naprawdę ogromny. Przyjeżdżając tutaj wiedziałem, myślałem, że wiedziałem, czego się spodziewać. Znałem i słyszałem historię o tym, że Finowie do sauny wchodzą nago i że to jest zupełnie normalne, ale nie spodziewałem się, jak na bardzo dużą skalę ta, ten komfort związany właśnie z nagością tutaj obowiązuje. Finowie, nawet, nawet ci najmniejsi, są już wychowywani właśnie w tej kulturze komfortu ze, z nagością i ze swoim ciałem i uważam, że to jest świetna sprawa i aż dziwne, że um, no, chociażby u nas w Polsce nie jest to takie popularne. No, ale nawet wiedząc o tym, że tak to wygląda, to był to pewnego rodzaju szok kulturowy. I nadal to jest pewnego rodzaju szok kulturowy za każdym razem, kiedy jest impreza z sauną i trzeba do tej sauny wejść nago, no bo jak to miałbym wejść w kąpielówkach, kiedy wszyscy inni zupełnie radzą sobie z wejściem właśnie bez kąpielówek, a nawet bez ręcznika? <laughs> Tak to po prostu działa i tak to jest. Ostatnio doznałem jednak szoku, kiedy na jednej właśnie z imprez saunowych, gdzie poza sauną było też takie pomieszczenie do wypoczynku właśnie w, w przerwach od sauny. Dokładnie to było tak, że było to pomieszczenie do wypoczywania, było też um, prysznice pomiędzy i ostatnim pomieszczeniem była właśnie sauna. I zupełnie, zupełnie standardem dla mnie jest to, że w saunie wszyscy siedzą nago, a, albo ci, którzy nie czują się komfortowo, to no, mają na sobie ręcznik, w ostateczności ten strój kąpielowy, ale to, żeby stać nago właśnie poza sauną, to była nowość. I to nie było tak, że wszyscy stali nago, nie, był tylko jeden konkretny Fin, który czuł się aż tak bardzo komfortowo, że po prostu e, zupełnie nago przechadzał się właśnie po pokoju do odpoczynku, kiedy wszyscy pozostali byli całkiem skrupulatnie poowijani ręcznikami lub też e, W przypadku dziewczyn najczęściej właśnie ubran-, ubrane były w pełen strój kąpielowy, ale ten gość bez względu na to, kto stał wokół niego, no po prostu się przechadzał bez żadnego okrycia i, i był z tym zupełnie bardzo spoko. I w zasadzie wszyscy też z tym byli spoko. Ja, ja potrzebowałem jakichś pięciu sekund, żeby, żeby z tym faktem się po prostu pogodzić. No potem już było <laughs> okej. Ale no te pięć sekund szoku było mimo wszystko. A nawet dowiedziałem się od niego, że tak naprawdę to on najbardziej komfortowo się czuje nago i że to są, to są ubrania właśnie tą rzeczą, które odbierają mu ten komfort. Kolejny szok kulturowy, kolejny szok kulturowy nastąpił dokładnie wczoraj. Wczoraj baseny w końcu się, w zasadzie to dwa dni temu baseny w końcu się otworzyły po tym, jak um, restrykcje pandemiczne zostały podniesione. Więc no, lubię pływać, wybrałem się na basen z kumplem. Kumpel też jest z Polski, więc oboje mamy to samo, no powiedzmy, te, to samo, te same podstawy kulturowe i oboje wiemy, jak wygląda basen, chociażby basen e, pływalnia przy A G H U. I no, każdy wie, jak to działa. Wchodzi się na basen, kupuje się bilet, dostaje się opaskę, wchodzi się do szatni, otwiera się szafkę, potem się idzie do szatni, tej takiej szatni, szatni. Szatnia, która ma boks, a przepraszam, drzwi. Oczywiście nie, nie każdy tak to robi, ale jeśli jest taka potrzeba, to można wejść do tej szatni, można się zamknąć i mieć swój metr kwadratowy prywatności, do którego nikt nie jest w stanie zajrzeć. I myślałem, że to jest taki standard, standard, który obowiązuje wszędzie. I okej, um, wszedłem do, um, do tej hali, oj, przepraszam, wszedłem do um, budynku pływalni, kupiłem bilet, trzy euro, bilet studencki, super cena. <laughs> Przeszedłem przez bramki, pasek też był, bardzo ładny pasek. E, znalazłem swoją szafkę i tak się rozglądam, jak to w zasadzie działa. Od razu na wejściu widzę całą masę nagich biegających dzieciaków, potem widzę całą masę nagich biegających facetów. Okej, w końcu to Finlandia, tak to tutaj jest, rozumiem.
Ale no nadszedł czas, żeby się przebrać i ja akurat zazwyczaj jestem z tych, którzy lubią wejść do tej szatni i znalazłem coś, co wygląda jak szatnia faktycznie, prawie jak ten boks zamknięty z czterech ścian. Tylko że dwie ściany z czterech były otwarte. Co tak naprawdę oznacza, że w szatni nie było szatni. Nie było możliwości zamknięcia się właśnie na cztery ściany z każdej strony, tak by mieć swoją własną prywatność. Po prostu nie. I kiedy połączy się to właśnie z tym wszechobecnym komfortem związanym z nagością, ma to całkowity sens, no bo skoro i tak wszyscy czują się dobrze nago, no to po co te szatnie? No więc szatni nie ma. I okej, jakoś dałem radę. <laughs> Potem się okazało, że pod prysznicami też wszyscy są nago i no było to znowu związane z tym, że um, właśnie w sali prysznicowej, a raczej ta sala prysznicowa, bo to naprawdę była sala, to było całkiem duże pomieszczenie z bardzo ładnie urządzonymi prysznicami, gdzie każdy prysznic miał swoją własną przegrodę. Wszystko było, było zrobione w bardzo estetyczny, przyjemny dla oka sposób. I ta właśnie sala prysznicowa była bezpośrednio połączona z dwoma, czy też trzema lub czterema saunami. I oczywiście było też przejście do samej hali, e, przepraszam, pływalni. Ale no, wiadomo, że z sauny wychodzi się nagim i idzie się prosto pod prysznic, tak to po prostu działa. <laughs> A po pływaniu też warto wejść do sauny. No i a, no i przepraszam, tak się nie mówi, ale już powiedziałem. W każdym razie ta część e, szatniowa i prysznicowa plus sauny. Oczywiście sauny to nie jest coś, co jest na każdej pływalni e, u nas w Polsce, ale myślę, że tutaj to jest standardem. Ta, te części właśnie zupełnie wyglądały inaczej niż to, do czego jestem przyzwyczajony i tak naprawdę myślę, że wyglądały lepiej i można by się przyzwyczaić do takich standardów. A część pływa- pływalniana też miała swoje ciekawostki i jest to związane z tym, że basen, ten, ten duży basen, ten dwadzieścia pięć metrów razy osiem torów z zimną wodą, ten do którego nie wszyscy lubią wchodzić, ale ja lubię bardzo, Basen był podzielony na trzy sekcje. Sekcja pierwsza, czyli trzy tory, trzy lub nawet cztery tory, była zajęta przez szkółkę pływacką, bo jak inaczej, ale pozostałe cztery tory były podzielone na dwie strefy. Pierwsza strefa bardzo ładnie nazywała się fitness, a druga strefa była przeznaczona dla fast swimmers. E, ci szybcy pływacy wcale nie byli tacy szybcy, a przynajmniej tak mi się wydawało, kiedy na nich patrzyłem z boku. Ale kiedy sam wszedłem do wody właśnie po półtorej roku braku kontaktu z basenem, okazało się, że są całkiem, całkiem prędcy. <laughs> I moje początkowe takie podejście właśnie z lekceważeniem tej ich prędkości okazało się zupełnie błędne, bo sam potem ledwo dawałem radę, ledwo nadążałem. Ale najgorsze było to, że przez te półtorej roku zupełnie nie ruszałem tych mięśni w ten sposób, jaki są, w jaki są wykorzystywane właśnie podczas pływania i wystarczyły mnie dwie długości, żeby się zmęczyć, a po sześciu długościach przy każdym ruchu kraulem czułem ogromny ból właśnie gdzieś w okolicach a, ramienia. Nie tylko ramienia, ale też łopatki i po prostu było to bardzo nieprzyjemne. I każda długość kraulem musiała się skończyć długością żabki z powrotem, bo przecież żabka to jest ten styl do odpoczywania. Ale ogółem myślę, że to było dobre i myślę, że warto to powtórzyć. <laughs> Jeśli chodzi o dzisiejsze tematy, to jest już wszystko. Zupełnie wszystko. Ale jestem otwarty na propozycje, więc jeśli macie jakieś ochotę o czymś usłyszeć, być może o żwirze, <laughs> to podrzućcie propozycje w komentarzach albo dajcie znać, czy w ogóle e, dzisiejszy odcinek wydaje mi się, że był nieco inny niż poprzedni i niż poprzedni poprzedni. Czy dzisiejszy odcinek też jakoś dał radę? I no, jeśli dotrwaliście tak długo, te dwadzieścia cztery minuty pięć sekund, to bardzo dziękuję i życzę wam dobrej nocy.